Stop that. Stop that. Stop that. Stop that. Yeah, I hear 'em chat to me noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Caution, cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta
Ekipa Basket Hills właśnie zakończyła swój chyba najlepszy, nawet nie chyba, ale najlepszy sezon w historii tej dziesięcioletniej, niedługiej, ale co roku, tak jak już zawsze rozmawiamy i na łamach kroniki piszemy, Hillsi co roku ten kroczek do przodu stawiają i jakie wrażenia po tym sezonie, panie trenerze?
No zdecydowanie najlepszy nasz sezon. Dziesięcioletnia prawie historia, tak jak mówisz. Cześć Julcia, mamy wywiad, nie przeszkadzaj. <laughs> Fani zawsze, kibice są wszędzie. Zdecydowanie, no, pod względem wyniku sportowego, ale też organizacji, zresztą ilości kibiców, osób nam dopingujących, trzymających za nas kciuki, jeżdżących za nami na mecze, to do tej pory się nie zdarzało i to jest coś, co nas niesie i motywuje do tego kolejnego kroczku co rok, tak jak powiedziałeś.
Mhm. No właśnie, apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale wiadomo, że gdzieś też te możliwości finansowe i możliwości, nie wiem, zawodników, no bo to też są tylko ludzie, tak, więc na jakimś poziomie, prawda, gdzieś czasami się kończy.
Dokładnie.
No tutaj Polonia praktycznie nie, poza zasięgiem, no to jest chyba klub zbudowany z potężnym chyba budżetem i tutaj chyba nie do przeskoczenia już było.
Walczyliśmy, daliśmy serce. To było dla mnie najważniejsze, mówiłem to chłopakom w szatni, bo sezon i tak jest bardzo udany. Drużyna Polonii, zawodnicy, którzy historia ekstraklasowa, z przypadku się tam nie wzięli. Drużyna na ten sezon, na awans, jak w swoich spotach mówią, mierzą w ekstraklasę. Solidna drużyna. Naprawdę od paru lat nie było aż tak mocnej drużyny, która by miała tak pełnym składem zbudowana i tak wyrównana.
Mhm, ale Bielszczanie im napsuli sporo krwi, bo chyba jeszcze nie widziałem trenera, który tak wychodził w bielskiej hali z siebie, jak trener Polonii właśnie.
To cieszy, to bardzo cieszy, ale to dzięki duża miara tych podziękowania dla kibiców, bo to dla nich robimy, to zawodników niesie, to jest coś wspaniałego, co nakręca nas do pracy, a uwierzcie mi, że ostatnie tygodnie były bardzo ciężkie, bo mieliśmy cały czas wyjazdy środowe, wracaliśmy druga, czwarta nad ranem, potem każdy pracował, musiał funkcjonować następne dni, dochodzić do siebie, a w sobotę już był następny mecz, więc mega szacunek dla chłopaków za ten wysiłek, za ten trud włożony w to wszystko.
No właśnie, jakie plany na przyszłość? Ja wiem, że teraz jest długi odpoczynek chyba przed Wami, ale no gdzieś z tyłu głowy już trzeba mieć i planować i snuć, tak, że znowu kolejny kroczek, znowu kolejny cel przed Wami.
Carpe diem, żyj chwilą. Póki co graliśmy super sezon, okres roztrenowania, paintball drużynowy i wtedy zaczniemy myśleć.
Mhm. Okej, ale gdzieś już, może nie wiem, może za wcześnie faktycznie, ale nie wiem, rozmowy z zawodnikami były już gdzieś prowadzone podczas tego sezonu, no bo skład, no takiego jeszcze w Bielsku nie było, to widać, drużyna się tak fajnie skonsolidowała i widać to na boisku, poza boiskiem chyba i gdzieś chcecie to utrzymać.
Jest zdecydowanie, bo chcielibyśmy utrzymać, i jest chemia fajna, to jest coś, co cały sezon nam pokazał. Zwycięstwa w końcówkach, takie wygrane, gdzie była większa presja graczy, którzy wzięli na siebie odpowiedzialność, ta walka, zespołowość, to widać tą drużynę, która w nas drzemie i ten potencjał taki, że od wielu lat wychodziliśmy z założenia, że trzeba tworzyć dobry klimat dla koszykówki. No i gracze, którzy są u nas, miło jest słyszeć, że zawodnik, który przychodzi z innego klubu, twierdzi, że dawno nie cieszył się tak koszykówką. I to nas inspiruje do pracy.
Robimy taką małą akcję teraz, słuchajcie. Ustawiamy się na tej linii. Odważnie, chodźcie wszyscy. W tym miejscu. Zrobimy sobie wspólne zdjęcie. Chodźcie, chodźcie. Do zdjęcia. Gorące brawa dla drużyny, gorące brawa dla kibiców. Basket Hills! Basket Hills! Basket Hills!